W czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Domu Kultury Zakładów Azotowych odbyła się z pewnym opóźnieniem Akademia z okazji sześćdziesięciolecia klubu Unia Tarnów. Jak zwykle w tego typu uroczystościach nie brakowało przemówień, życzeń, występów artystycznych. Najbardziej zasłużeni otrzymali medale i odznaczenia. Były również oczywiście wspomnienia, a w tym wypadku naprawdę było co wspominać. Miejsce, w którym się znajdujemy, przy moście na Białej w pobliżu ogródków działkowych, współcześnie nie kojarzy się ze sportem. Ale naszą opowieść rozpoczynamy właśnie tutaj, dlatego że w tym miejscu jesienią tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku grupa entuzjastów na czele ze Stanisławem Hemplem i Jerzym Georgiadesem postanowiła założyć klub sportowy w środowisku pracowników powstającej wówczas dopiero Państwowej Fabryki Związków Azotowych. Eksperyment się powiódł. Powstał klub, który początkowo nazwano Tarno Azot, później zmieniono nazwę na Towarzystwo Sportowe Mościce. Bardzo szybko powstało boisko na okolicznych łąkach, ba, nawet hala sportowa. Zaczęły działać sekcje na czele z sekcją piłki nożnej. Kilka lat później w Mościcach powstał drugi klub, Robotnicze Towarzystwo Sportowe Łączność, które także miało własny stadion. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku działacze tych klubów doszli do wniosku, że istnienie dwóch organizmów sportowych w jednym środowisku mija się z celem i postanowili połączyć siły. Tak powstał jeden mocny klub, który zachował nazwę starszego brata, a więc T S Mościce. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, kiedy obchodzono uroczyście dziesięciolecie sportu w Mościcach, na uroczystości przybyli między innymi ówczesny wicepremier, wielka postać międzywojennej Polski Eugeniusz Kwiatkowski w towarzystwie światowej sławy fizyka i pilota balonowego Augusto Piccarda. Gospodarze nie mieli się czego wstydzić.
W okresie międzywojennym sportowcy z Mościc odnieśli wiele sukcesów. Coraz lepiej w rozgrywkach ligowych radzili sobie piłkarze prowadzeni w latach trzydziestych przez kilka sezonów przez byłego gracza Cracovii, reprezentanta Polski Zygmunta Chruścickiego. Zdzisław Kozub czy Karol Cholewa stali się lokalnymi gwiazdami. Lekkoatleci Henryk Złobicki, Stanisław Serafin, Tadeusz Grabczyński, Edward Kwapniewski liczyli się w kraju i brali udział w zawodach międzynarodowych. Według niektórych źródeł przez pewien czas z Mościcami związany był Zdzisław Nowak, wielokrotny mistrz Polski w skoku w dal, olimpijczyk z Igrzysk Olimpijskich w Amsterdamie w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Sławą nie tylko lokalną cieszyli się zapaśnik Adam Karbowiak oraz zawodnik sekcji kręglarskiej Franciszek Toczyński, który miał szansę wystąpić na Igrzyskach Olimpijskich w Berlinie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Niestety kręglarstwo nie znalazło się ostatecznie w ich programie. Najwięcej sławy mościckiemu sportowi w kraju przyniosła jednak działalność założonego z inicjatywy Leszka Krzyżkowskiego Mościckiego Klubu Balonowego. Organizowane przez klub zawody balonowe cieszyły się wielkim zainteresowaniem publiczności i krajowej prasy.
Wojna nie przerwała całkowicie sportowej działalności, funkcjonowała bowiem tajna fabryczna liga piłkarska. Mecze były okazją do wymiany informacji, podziemnej prasy oraz broni. Jeszcze wojna się nie skończyła, a już w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku piłkarze z Mościc zagrali pierwszy mecz z Tarnowią. Do klubu wracali byli sportowcy, często z czasem z zawodników stając się oddanymi działaczami, jak na przykład piłkarz i kolarz Leopold Roleski. Pojawiła się młodzież. Pod koniec lat czterdziestych w związku z wprowadzeniem modelu sportu opartym na zrzeszeniach zmieniono nazwę klubu na Zakładowy Klub Sportowy Unia Mościce, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, kiedy Mościce stały się dzielnicą Tarnowa, Zakładowy Klub Sportowy Unia Tarnów.
Lata pięćdziesiąte to trudny czas dla kraju, ale dla klubu okazał się niezły. Na stadionie powstała drewniana trybuna na pięćset miejsc, reaktywowane zostały dawne sekcje, powstały też nowe. Sukcesy odnosili gimnastycy z Kazimierzem Karbowiakiem i późniejszym wieloletnim działaczem Antonim Markowiczem na czele. Piłkarze wygrali w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku rozgrywki o Mistrzostwo A-klasy, potem grupę wschodnią Ligi Wojewódzkiej. Stąd już był tylko krok do drugiej ligi. W Unii grał wtedy legendarny już wówczas wychowanek Tarnowi Antoni Barwiński oraz tacy zawodnicy jak Bolesław Kalemba, Stanisław Białas czy Alojzy Witek. Dobrą grupę juniorów prowadził oddany trener Stefan Tatczyn. Działacze zdecydowali się na kolejne wzmocnienia mające zapewnić drużynie awans do wymarzonej drugiej ligi państwowej. Był rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy.
Zimą zostali ściągnięci do Unii tacy zawodnicy jak, i to był bardzo dobry zakup, Rufin Dubiel, Spodzieja, Rusinek, Guzy. To była ta czwórka pierwsza i na tych zawodnikach opierało się właściwie, opierał się cały skład i oni właściwie prowadzili całą grę. W następnym roku, gdy Unia awansowała, dołączył do nich jeszcze z Lubania Śląskiego Leon Palemba. No z Tarnowi doszedł wcześniej Rysiek Nowak, a tak no to byli nasi wychowankowie.
Piłkarze Unii pod wodzą trenera Stefana Lasoty dokonali pierwszego historycznego awansu do drugiej ligi. Wygrali Ligę Wojewódzką i spotkania barażowe. W ostatnim meczu, który przeszedł do historii tarnowskiego futbolu, pokonali w Częstochowie Raków aż sześć do zera.
Reprezentant Polski, siedemnastokrotny reprezentant Polski z Tarnowa, Antoni Barwiński, mój imiennik zresztą, który mnie później trenował też, yy, grał w ataku, bo zawieszony był w ten czas za kartki yy, Rufin Dubiel i jako obrońca na środku ataku wystąpił i zdobył nawet bramkę jedną z sześciu.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Unia była liczącą się w rozgrywkach drużyną, w której zaczęły się pojawiać niespełnione niestety aspiracje pierwszoligowe. To był jednak świetny zespół.
Kapitanem jest Ryszard Nowak, bramkarz Tadeusz Sienkiewicz, Alojzy Witek, Czesław Mazurek, Mar- Mariusz Kuciewicz, Eugeniusz Żywiec, Wiesiek Rusinek, Rufin Dubiel, Reinhold Guzy, ja jako jestem przedostatni i Władysław Gosek.
W drużynie tej swój epizod miał późniejszy świetny zawodnik Krzysztof Hausner, srebrny medalista Mistrzostw Europy Juniorów. Unia przez następne kilka lat grała w drugiej lidze, po spadku wróciła do niej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. W zespole grał wtedy powoływany do drugiej reprezentacji kraju świetny technik Stanisław Bucki.
To jest właśnie ta drużyna, która awansowała do drugiej ligi w sześćdziesiątym siódmym roku. I to był tak. No ja byłem kapitanem w tym akurat tym, tej drużyny. Władysław Czekanowski, Czesław Mazurek, Piotr Blaga, Edward Burkat, Piotr Brożek, Andrzej Horba, Henryk Blaga, Józef Kulpa, Stanisław Bucki, Augustyn Maciuszek, Ryszek, Ryszard Marek, Józef Urban, Edward Janusz. I tutaj było jest sporo działaczy z prezesem, panem Szczerbą.
na czele.
Dwa lata później Unia odniosła wielki sukces w Pucharze Polski, awansując do półfinału tych rozgrywek, w którym uległa po wyrównanym dwumeczu warszawskiej Legii. W lidze wiodło się jednak różnie. Jaskółki balansowały na granicy drugiej i trzeciej ligi, to spadając, to ponownie awansując. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych przez drużynę przewinęło się wielu bardzo solidnych piłkarzy, którzy wcześniej lub później na boiskach ówczesnej pierwszej ligi pokazywali się z dobrej strony. Wśród nich tacy jak Andrzej Grębosz, Edward Oratowski, Stanisław Curyło, Andrzej Pszenniak, Maciej Smagacz, Andrzej Targosz, Kazimierz Gładysiewicz czy Mirosław Kubisztal. Klub miał też szczęście do szkoleniowców. Oprócz wymienionych byli to między innymi Zenon Książek, Tadeusz Lewandowski, Władysław Czekanowski, Marian Anioł, Romuald Meus, Ryszard Marek czy Ryszard Słowik, który poprowadził w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku swoich podopiecznych do niespodziewanego sukcesu. Unia zdobyła wówczas złoty medal podczas Spartakiady Młodzieży. Niezależnie od klasy rozgrywkowej, Unia przez te lata była najlepszym zespołem w mieście, zdobywając serca sympatyków piłki nożnej nie tylko w Mościcach, ale w całym Tarnowie i regionie.